Jesteśmy w Katowicach, w MCK-u tak zwanym, gdzie odbywa się cykliczna impreza Bliżej Zdrowia, Bliżej Natury. Nantes jako firma wystawia swój i produkt, i reklamuje stoiska, i zaprasza do współpracy różne firmy.
Obecność na targach Bliżej Zdrowia, Bliżej Natury wydaje się być oczywista. Są to jedne z największych targów, najdłużej trwających na Śląsku. Sam kiedyś byłem takim uczestnikiem, który przychodził sobie tam, oglądał coś ciekawego, kiedy jeszcze mnie te tematy zupełnie nie interesowały. No dziś wykorzystuję to też znowu do integracji, tak? To powiedziałem, że pełnia zdrowia to integracja. Ja sobie tutaj mam już wielu przyjaciół, wielu znajomych, czy nowych ludzi, z którymi jestem w stanie nawiązać współpracę, która często też owocuje jakąś taką działalnością nie tylko rozrywkową, że wspólnie spędzamy czas, ale również często jest to przyjemny biznes, tak?
Zadał Pan pytanie wręcz retoryczne. Bez takiego rodzaju imprez nie można prowadzić. Bo tutaj nie chodzi tak stricte do końca o sprzedaż, chociaż altruizm zginął z ostatnim dinozaurem. Generalnie chodzi o to, że edukujemy. Tak? I to jest nasza rola przede wszystkim. Ludzie zastanawiają się, co czasami, jakie informacje dostają. Podam Państwu przykład. Ludzie się załamują, jak mówię im, żeby nie przygotowywali wody. To pytają, dlaczego? Przecież to usuwa wirusy, bakterie i tak dalej. 61 stopni to jest ostatnia wysokość temperatury, której giną ostatnie bakterie. A jak Państwo spojrzą na czajnik, w momencie, kiedy go przygotowujemy, z dzióbka wydobywa się para. To jest najlepsza woda. Maksymalnie 80 stopni. Mamy ten cel, a sobie nie szkodzimy.
Naszą misją jest niesienie edukacji naszym ludziom i pacjentom, ponieważ bez prawdziwej edukacji zdrowotnej pacjenci nie mają szans powrotu do zdrowia. Niestety dzisiaj jesteśmy bardzo mocno okłamywani przez to, co mówi się w telewizji, przez profesorów, którzy też za pieniądze mówią różne rzeczy. No ten jakby proces edukacji zarówno w dietetyce akademickiej, czy też w medycynie akademickiej, no niestety jest mocno sponsorowany przez przemysł farmaceutyczny i on pokazuje na chwilę obecną, że właściwie nie ma żadnego znaczenia, dlaczego chorujemy, po prostu chorujemy i tak musi być, że nie ma jakby ku temu żadnych przyczyn, albo to są geny i nic się nie da z tym zrobić. No i tak naprawdę jak mamy nadciśnienie, to musimy brać leki do końca życia, a jak mamy cukrzycę, to też musimy brać leki do końca życia i są to choroby nieuleczalne. To jest absolutnie nieprawda. Większość chorób jest uleczalnych, na pewno podejrzewam, że może wszystkie choroby są uleczalne, natomiast my z większością jesteśmy sobie w stanie poradzić, dlatego bardzo ważne jest, żeby ludzie zrozumieli, że nieważne, czy mamy 10 lat, czy 80 lat, możemy być zdrowi.
Jeśli woda, to Nantes, dlatego że ich produkt jest na tyle nowatorski, jest produktem, który jest kompletny. Można powiedzieć, że Brakuje tylko czegoś, co można tą wodą popijać. Także dobrze nam się to układa wspólnie. Co jest takim wyznacznikiem, jest zadowolenie klientów. Oni widzą, że my się uzupełniamy, że my się, można powiedzieć, wspieramy produktowo i klient, który podchodzi dowiedzieć się czegoś o tym, co byłoby dla niego dobre, czasem zapyta, czasem zobaczy, co mamy na stoiskach, jest zadowolony. To jest dla nas bardzo ważne. Ludzie to doceniają. Poza tym wydaje się, że taka wspólna organizacja pozwala też rozszerzyć zasięg naszego oddziaływania. To nie jest tylko kwestia tego, że dziś ktoś przyszedł na stoisko i coś kupił, ale też może z tą wiedzą zrobić coś w przyszłości. Serdecznie zapraszamy na nasze stoisko.
To jest bliżej zdrowia, bliżej natury i bliżej ludzi. Tutaj możemy się spotkać, porozmawiać, zrobić jakiś wykład, prelekcję. Ludzie się bardzo dużo dowiadują i to jest nasza idea. Jeżeli ta głupota związana z pandemią koronawirusa minie, na pewno będziemy częściej jeździli na takie imprezy i będziemy chcieli mieć większy kontakt. To jest bardzo dobre medium do edukacji społeczeństwa. Każdy chce sprzedać leki, każdy chce sprzedać swoje farmaceutyczne wyroby, które obezwładniają całe społeczeństwa. Nasze społeczeństwo, nasz naród jest cały czas okłamywany i są próby nieustannego, ciągłego leczenia, a nie doprowadzania do sytuacji, w której ludzie mogliby być zdrowi. I to jest moja idea. Chciałbym, żeby ludzie nie chorowali, albo jeżeli już chorują, łatwo się mogli namówić na naturalne terapie leczenia, a nie wprowadzali się cały czas w nieustanną spiralę wydatków na farmację.
Doktor Baron ze Śląska określił mianem wirusa COVID-a mianem beboka. Wyjaśniam, co to jest bebok. Bebok to jest takie coś niewidzialnego, którym się straszyło dzieci. Jak dziecko na Śląsku było niegrzeczne, jak były małe, to ktoś pukał pod stołem, bebok pupo, nie? No i to właśnie było to, że ten doktor Baron mówi, ten koronawirus to jest taki bebok, tak? No, także tak może trochę żartobliwie zakończmy.